Cześć, czołem, kluski z rosołem. Podeprzemy się kalendarzykiem babci. 30 listopada 2023 roku. Świętego Andrzeja, świętego Fryderyka, Justyny Konstantego. Dzwoniłem, pisałem do kilku Andrzejów dzisiaj. Do Florka, do Idzikowskiego. O, takie fajne zestawienie. Do Andrzeja Florka, kto nie wie, to wie. Andrzej Dzikowski, instruktor strzelectwa, były policjant. Takie mam zestawienie, zresztą takie zestawienie zawsze miałem w życiu, takie AC/DC. Jak to? Tak to. No dobra, ten 30 października, nie będziemy mówili, kiedy zaszło, kiedy wzejdzie, bo już to wygląda tak za oknem, czyli pełna dupa, ale jest... Tak naprawdę znowu gdzieś mi się artykuł wyświetlił o tym, że tam na tej wiosce gdzieś tam, gdzie przypadkowo na wybory pojechali, żeby głosować w tych ostatnich wyborach, pojechali młodzi ludzie w kurtkach, kufajkach, tam butach zimowych, szalikach i przypadkowo tak poszli i przewidywali to, że będą stali do trzeciej godziny nad rano. Mhm. No zrobiono wał, rozumiesz, ale jakoś widzę, że nie zależy PiSowi do końca na wyjaśnianiu tego wała, bo to jest ewidentny wał. Byli przygotowani, przewożeni, wywożeni i tak dalej, i tak dalej. Ale mają już, no, do 26 roku życia by robili bez pitu. No to już mają pit, już mają i cieszę się. I powiem tak, i mam w dupę za coś takiego tym młodym wszystkim debilom, no bo tak to trzeba nazwać. To teraz będziecie mieli, to się teraz posracie, będziecie piszczeć co i jak, ale to jakby mało jeszcze. Wiecie co, to coś niebywałego jest. Polska giełda leci na ryj, na szyję. Niemiecka idzie w górę. Dziwne, zobaczcie, jak to drzewa na placu Trzech Krzyży przypadkowo są z Niemiec, serwis z Niemiec, wszystko z Niemiec, przypadkowo. Przypadkowo Rafał zamówił i tak dalej, i tak dalej. W ogóle to, jakie wpływy Niemców, Rosji, jakie? No proszę, to nie ma co badać, to w życiu nie mieliśmy. Żadne, zero wpływów, zero robienia komuś, że to przed nią Tusk, który po niemiecku mówi, co to jest? Polak, polski polityk, premier mówi do jakiegoś tam innych po niemiecku i tak dalej, i tak dalej. Przecież to jest robienie, że tak powiem, loda w czystej postaci. Mówienie do jakiegoś innych ludzi po ich języku, Polak i tak dalej, żenujące, obrzydliwe. No ale to nie jest Polak. Inny po rosyjsku tam gadał kiedyś też polski polityk do ruskich, dziękując im tam za nie wiem, pracę OMON-u przy zamachu smoleńskim. No to właśnie, nie ma wpływów. No nie, no to Cenckiewicza pod sąd dajcie, no Rachonia, który mnie zdradził, rozstrzelajcie za to. To jest niebywałe. I tak dalej. Orlen leci na ryj, Niemcy idą w górę. Decyzja wszystko spowodowana jest to tym, że chcą haracz nałożyć 15 miliardów na Orlen. <laughs> Za wydobycie gazu. No przecież to jest...
Kurwa, to się w głowie nie mieści. To jest dopiero początek. A jeszcze, bo wyświetlił mi się artykuł o 300 pizzach, które gdzieś tam dostali ta banda tych sprzedajnych idiotów, którzy nawet nie mają świadomości tego, że uczestniczą w sprzedaży Polski. Takich owinął ten Szwab, przykleił serduszka i omotał debili po prostu, że się w głowie nie mieści. Ale dobra, okej. Ale inna historia. 300 pizz zrobili, przypadkowo, jakaś tam pizzeria. Słuchajcie, spontanicznie podjął sobie szef taką decyzję. Wiecie, ile to jest 300 pizz, ile to jest towaru? Jaki trzeba mieć magazyn zabezpieczony? Miałem knajpę. Idź do jakiejkolwiek pizzerii, największej w Warszawie. Poproś 50 pizz. Czas 300 pizz. Ile to się robi? Ile towaru? Nie masz ciasta tyle przygotowanego. Nikt nie ma tyle ciasta przygotowanego, poporcjowanego. Albo czegokolwiek, żeby na tą pizzę ułożyć. Żenujące po prostu to jest. Żenujące. Jak rozklepują tą naszą Polskę.